O, tu jest cały komplet Przeminęło z wiatrem.
Pan pierwszy raz korzysta z bookcrossingu?
Tak, wyjątkowo pierwszy raz dzisiaj, tak.
A co pana skłoniło?
Y, Że można w ogóle jakąś książkę dostać za darmo od kogoś.
Pan coś przyniósł też?
Nie, wyjątkowo dzisiaj nie. Byłem tutaj, powiedzmy, przypadkiem. W ostatniej chwili zauważyłem, że cokolwiek tutaj można dostać.
Zerkam, co pan tu ma. Widzę, że klasyka, komiks Hans Kloss tam podejrzałem.
Tak, Hans Kloss i kryminały, sensacje, taka literatura głównie.
Będzie lektura na wakacje?
Raczej między pracą a <laughs> życiem osobistym.
A pan co wybrał?
Wziąłem sobie Klub Pickwicka Karla Dickensa, jak i również wydanie Konstytucji trzeciego maja z opracowaniem i z objaśnieniami działania rządu polskiego.
A poważna lektura.
Myślę, że tak, warto poznać troszeczkę szlacheckiej historii Polski, jako że miała ona bardzo duży wpływ na rozwój i sytuację dzisiejszą. Jak i również wziąłem historię współczesną Polski od tysiąc dziewięćset czternastego roku do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego.
Book crossing, akcja, w której bierze pan udział często?
Ogólnie bookcrossing zawsze brałem udział w nim na tym poziomie bibliotecznym, przy, w każdej bibliotece znajduje się taki regał, jednak na takim ogólnym biorę udział po raz pierwszy.
Proszę bardzo, jak ktoś chce dla dziecka bajeczkę. O.